A w grudniu ojca już zaaresztowali Rosjanie, do więzienia zabrali i, i myśmy w ogóle nie wiedzieli, gdzie on był cały czas, aż my później się w Rosji spotkali przypadkowo. Więc ojca zabrali nam w grudniu przed Bożym Narodzeniem do więzienia. Wieczorem przyszli i, i też przyszli policjanci i z innych okoliczności, nie przyszli nasi, żeby go aresztować. Myśleli, że on może nie żyje, co nic nie wiedzieliśmy. Nie, nie, da, nie pozwolili mu napisać do nich za cały czas. Do, no to też mało czasu było w czterdziestym roku, nas, nasi, nas wywieźli już, bo on też nie wiedział, gdzie my byliśmy. Więc jego zabrali do tego, do, do tego więzienia gdzieś tam w Rosji. A, a ja byłem jako najstarszy, miałem już, już prawie szesnaście lat, piętnaście miałem, bo dwudziesty trzeci rocznik to już miałem szesnaście lat akurat. Byłem całym, już zostałem głową rodziną w tym, w tym czasie i sześcioro młodszych. Nas było, jeszcze miałem brata jednego, a resztę pięć sióstr. Więc to nas, mnie, mamy i, i, i nas sześcioro, właściwie pięcioro, bo jedna, jedna siostra została tam. Zabrali nas, jak przyjechali ci bojce rosyjscy w nocy o godzinie czwartej rano, przyszli w nocy, żeby nas aresztować. Od godziny czwartej rano przyjechało dwóch e, takich rosyjskich bojców, gdzieś tam z takich, z, z, podobnych do, do, do tych e, Japończyków, tak, z, tamtych, z tamtego rejonu, tak, tacy nie, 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 nie rosyjscy Rosjanie. No i przyszli i nas, masz pół godziny czasu, musicie zabrać się. I, i nas postawili pod ścianę, jako najstarszego mnie i a mama mówi, weź sobie, co możesz zabierz, pakuj dzieci zabierz. I pół godziny macie czasu i musimy się wynieść z, z domu. No i tak, tak się stało. Mama tam trochę popakowała, trochę tam żeby z jedzenia cukru, na co mogą wziąć dla dzieci, żeby było. No i nas wzięli rano, nad ranem już było, już widno się tak robi jak teraz, o, nad ranem, bo było gdzieś czwartek, oni przyszli, piąta już, a, a tam daje się trochę jaśniej przejść. W każdym razie jak my już, jak my już wychodziliśmy z domu, to już było, już jasno było. I wzięli, przyjechali oni takim sanie, na saniach takie i koń, jeden koń, to te dzieci małe posadzili na saniach, znaczy wieźli. Do, do stacji jest pięć kilometrów, do stacji kolejowej było od nas. Wieźli nas na tych saniach tych dzieci, a ja już, a mama szliśmy na, szliśmy na pieszo i ta starsza e, e, siostra, a jedna siostra, bo tam niedaleko zaraz e, mamy rodzice mieszkali i, te, i, i reszta, reszta rodzeństwa, to zaraz oni tam się zorientowali i zaraz przyszli tutaj. I ta, ta moja jedna Marysia, ona tutaj teraz jest tutaj w Ameryce, my ich sprawdziliśmy tutaj.
Mówię, o, a ja chcę zostać u babci, bo ona lubiła tą babcię, nie? A ten bojec mówi, okej, chcesz iść, to idź. I puścił ją. Tak, ten, no, oni byli, oni byli nieźle nastawieni do nas. To nie byli tacy e, e, typowi komuniści, nie? I, i ona została tam u babci, a my, my nas załadowali do tych e, świńskich wagonów, takich e, zabitych, tylko że było okienko małe i, i taka dziura, żeby do, e, za swoim potrzebom wyjść, pójść. No i ta, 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 ta właśnie siostra moja przychodziła na stację, przychodziła na stację, bo nas mogli przyjść na stację, zobaczyć nas. My byliśmy w pociągach, ona mówi, chcesz zostać z nami? No, no, a mój zostanie w babci. I tak została. I, i ta, my, myśmy nas zawieźli, my, my byliśmy w rejonie Archangielska. I załadowali nas na ten, na tego pociągu. To był ta cała, olbrzymi pociąg, może jakieś dwadzieścia trzydzieści wagonów. Tych ludzi tam napakowali z, z całego rejonu. Polic- nas osadników, policjantów, nauczycieli, takich, w ogóle takich wpływowych ludzi. Wszystkich tam w, w jednym, w jednym, w jednym czasie zaresztowali wszystkich. No i, i ja mówię, trzy dni e, jechaliśmy przez Moskwę i tam do Archangielska. E, w czasie podróży e, co jakiś czas stawali, to dawali jakąś zupę, takie, oni tam nazywali takie szczy zupy, trochę kawałeczek chleba i tak. No i tak spaliśmy na takich pryczach, zimno było, no, to nie było żadnego opału, nic. Ale naładowano tych ludzi było pełno, tak że jeden przy drugim tylko leżał na... Taka prycza była zrobiona, tak jak ten wagon jest, to w środku drzwi są, a z jednej strony prycza i z drugiej strony prycza, z jednej strony ludzie, to inni ludzie spali, nie tylko jedna rodzina. Napakowali, żeby pełno było. No i tak my jechali co, co jakiś czas na stację stawali i dali nam tego coś, posiłku jakiegoś. I, i zawieźli nas do, do Archangielska. Z Archangielska nas e, przeładowali, e, znaczy kazali wysiąść do Archangielska i ten pociąg, e, część, pół pociągu rozcięli. Pół pociągu było w jed, przesłali do jednego obozu w Rosji, a pół pociągu do drugiego. To nie, nie patrzyli, czy nie rodziny, obcięli tak, no pół tu zostaje, to pół. Nas wsadzili na, znaczy nie wsadzili, kto tam jakieś te chorzy i te dzieci, to szło się rzeką Dźwiną. Szło się, to, to było trzysta kilometrów, trzeba było iść od Archangielska w, w, w głąb Rosji rzeką Dźwiną. Ona była zamarznięta w ten czas. To więc wszyscy szliśmy do, do, tego, do tego rejonu, gdzie był, to się nazywa, ten Kamionka się nazywała, ten obóz nasz się nazywał. I jechali, szliśmy przez, przez To trzysta kilometrów to nam zajęło się parę dni iść. No, dokładnie nie wiem, ile to nam to zajęło. I tam gdzieś no, musieli, to stawali, żeby prze, przenocować i dalej szliśmy. I przyjechaliśmy tam, jak skończyło się, jak mieliśmy wysiadać do tego swojego posiołka, ten posiołek znów był w głąb dżungli, jakich dwadzieścia kilometrów. To oni w ten czas nas, oni tam używali traktory, takie, oni mieli olbrzymie traktory i, i, i takie wagony robione były, że e, zamiast szyn kolejowych, to robione szyny były w lodzie. I one po tym lodzie, tak samo jak pociąg idzie na, po szynach kolejowych, tak samo te wagony mieli porobione, które szli. To jest bardzo ciekawe, że ten jeden traktor potrafił takie z piętnaście dwadzieścia wagonów ciągnąć po tym lodzie, bo to, i, i tak i tych, to nas posadzili, tych masz, mówię, młodsi i starsi, to posadzili te, a resztę, kto nie mógł, to szedł razem do tego, do tego obozu. Do każdej, każdej rodzinie przyznali taki pokoiczek, bo właśnie w tym, w ten obóz już był zbudowany, tam kiedyś właśnie ci Ukraińcy, co w trzydziestym roku ich wywieźli, to ci, co zostali, tam ich bardzo mało zostało, wszystko poginęło, zostało, trochę zostało i oni byli nad nami tymi superwizorami, tymi dozorcami naszych, na, od nami, nad nami się e, po prostu e, na, opiekowali się nami, byli oni tam i, i pilnowali nas i wszystko, oni, wszystko nam nad nami sprawowali, sprawowali całe, całą obsługę z nami. To dali nam te pokoiki. E, mówię, obóz był dość, dość e, obszerny, e, może tam mogło mieszkać jakieś z, z dwa tysiące ludzi w tym obozie, dość duży były baraki, wszystko baraki, wszystko baraki takie drzewiane. E, no i, i od razu już na drugi, drugi dzień zaraz ten taki przedsiębiorca tam był, Rosjanin czy Ukrainiec, nie wiem, z, zrobił takie zebranie nas e, i zaczął mówić, co my mamy tam robić, że nigdzie nie możemy pójść, musicie w tym obozie być, tylko jak, jak gdzie macie pójść, musicie się zameldować, ale tam, gdzie, gdzie tam pójdziesz, tak tam w dżungli, gdzie tam, żeby chciał pójść, to zginąłby, tam nie, nie ma mowy, żeby ktoś uciekł, nie. No i on od razu pyta się każdego, co ty robiłeś, co ty możesz zrobić, pyta się mnie, czy, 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 czy umiesz konia, koniem prowadzić. Ja mówię tak, że ja z, z roli jestem, to on mówi, хорошо, ja tobie dam konia. Na, na, na drugi dzień zaraz dali mnie takiego konia i do lasu i, i woziliśmy, wywoziliśmy drzewo, tam i nie ścinali. I ja pierwszy rok, pierwsza, pierwszą zimę, co przyjechałem tam, Bo tam tylko w zimie się tylko robiło, bo jak śnieg jest, to w ten czas można było chodzić po tej dżungli, bo inaczej to było mokro i było, nie można było chodzić. To tylko w, w zimie się tam robiło w tej dżungli, ścinali drzewa i, i wywozili właśnie nad tymi traktorami, co jechali do, tam nad rzekę, na, nad Dźwinę. Wszystko te drzewo szło tam nad Dźwinę i, i zostawiali na brzegu. Te wszystkie drzewa walili na, drze-, na, na brzeg, a później jak lato, to nas zabrali później na, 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 na tą rzekę i tam dali nam pomieszczenie i my te drzewo pakowaliśmy na, tak, na takie, na, na, na rzekę, takie tratwy z drzewa, kładło się te tratwy, te z drzewem szły aż tam do, do Archangielska i potem wysyłali te drzewa na, po całym świecie, do Kanady.